Dzigowie, siedzibie Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega. Tydzień temu mieliśmy nadreprezentację mężczyzn, bo otwieraliśmy salę myśliwską. Dzisiaj mamy kwiat tarnobrzeskich kobiet. Proszę Państwa, tak jakoś się złożyło, że historię najczęściej piszą mężczyźni, o mężczyznach i w dużej mierze dla mężczyzn. Dzisiaj to zostanie odwrócone. Dzisiaj będziemy świadkami historii pisanej przez kobietę, o kobietach i z tą jedną różnicą, że dla wszystkich, bo książka Tarnobrzeskie kobiety, zawierająca opowieść o kilkudziesięciu niewiastach związanych z naszym miastem, to w gruncie rzeczy historia ostatnich dwudziestu pięciu lat Tarnobrzegu. Historia to jest truizm, piszą ludzie, i te życiorysy to właśnie historia tego miasta. Książka jest również swoistym dziękuję powiedzianym wszystkim tym, którzy ponad to, co muszą, myślę tutaj o pracy zawodowej, robią jeszcze coś nadto. Często niedocenieni, często niezauważeni, dzisiaj mają swoje święto, dzisiaj o nich ta książka i dzisiaj o nich ta opowieść. Życzę wspaniałych wrażeń i oddaję teraz wszystkich Państwa w ręce pana Dariusza. Bardzo proszę.
Odmówił posłuszeństwa, czasami tak niestety bywa. Szanowni Państwo, spotykamy się dzisiaj w murach tego pięknego tarnobrzeskiego zamku, a powodów naszego spotkania jest pięćdziesiąt osiem, bo to właśnie tyle kobiet jest bohaterkami książki pani Beaty Grzywacz Tarnobrzeskie kobiety. Pragnę zatem powitać serdecznie kobiety bohaterki wywiadów, których pasje, które pasje swoje realizują w Tarnobrzegu, ale nie tylko, bo również daleko, daleko w świecie. Witam również przybyłych gości. Chciałem powitać władze samorządowe, nie widzę przedstawicieli. Witam również media. Jest, bardzo proszę, witam. Witam również media, które przyjęły nasze zaproszenie. O tym, jak ta książka powstawała, z bloga przerodziła się w książkę, która zawiera pięćdziesiąt osiem ciekawych życiorysów i historii, opowie nam autorka tejże, pani Beata. Zapraszam.
Witam serdecznie Państwa na dzisiejszej, nazwijmy to, uroczystości. Jestem troszkę stremowana, ale mam nadzieję, że uda mi się coś powiedzieć. Przede wszystkim chciałabym właśnie podziękować wszystkim kobietom, paniom, panienkom, które zgodziły się na udzielenie mi wywiadu, ponieważ pewnego razu usłyszałam w Tarnobrzegu taką, zacytuję wypowiedź: w tym głupim Tarnobrzegu nic się nie dzieje, wszyscy wartościowi ludzie z niego wyjechali, a jak gdyby tuż po tym, ósmego marca, było spotkanie Kobiety dla Kobiet w Villa Anna w Wielowsi, gdzie spotkało się właśnie sporo takich kobiet, które działają. I wtedy pomyślałam sobie, jak to, z jednej strony nic się nie dzieje, a z drugiej strony tyle kobiet, które robią tyle fantastycznych rzeczy. Może by coś gdzieś napisał. I w ten sposób powstał pomysł bloga, który prowadziłam ponad półtora roku. I nagle jedna z moich znajomych, koleżanek podsunęła mi pomysł, a może by tak zrobił książkę z tego. Oczywiście moja pierwsza myśl to była nie, gdzie książkę, kto będzie czytał, jak. No ale ja muszę powiedzieć, że jestem taką osobą, która jeżeli ma wyzwanie, to im ono jest trudniejsze, to tym chętniej go podejmuję. I stwierdziłam, że a właściwie dlaczego nie. I od września właśnie myślałam nad książką, wysłałam informacje do wszystkich kobiet, bohaterek z prośbą o uaktualnienie wywiadów, bo wiadomo, że przy takich energicznych osobach to tak dużo się dzieje, więc przez rok czasu mogło się bardzo dużo rzeczy nowych wydarzyć. No i oto jest. Jest książka, która zrodziła się, ja się śmieję, że jest to moje trzecie dziecko, podobnie jak poprzednich dwoje, zrodzone w bólach, ale piękne. Nie wiem, czy wszyscy, nie wiem, czy wszyscy Państwo widzieli, kiedy otrzymałam, kurier przywiózł książkę, wzięłam ją do ręki, tak tylko ją przeglądnęłam i tak naprawdę nic nie widziałam. Łzy zaszły, oczy mi zaszły łzami i mówię, ojej, naprawdę to jest. I nie chcę przedłużać dzisiaj, chciałam tylko powiedzieć jedno. Warto walczyć o swoje marzenia. Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli wchodzi się na górę, im wyższa ta góra jest, tym piękniejszy z niej jest widok. I wydaje mi się, że tak jest rzeczywiście. Im coś nas kosztuje więcej pracy, wysiłku, trudu, pokonywania przeszkód, tym chyba jest większa radość. I nawiązując tutaj do słów dyrektora zamku, chciałam powiedzieć, że rzeczywiście w tej książce mamy pięćdziesiąt osiem fantastycznych postaci kobiet, ale od razu muszę powiedzieć, że takich kobiet jest więcej. Szanowni Państwo, na mojej liście kobiet do kolejnych wywiadów jest obecnie, sprawdzałam dzisiaj rano, siedemdziesiąt sześć kolejnych kobiet. Z trzema z nich jestem już umówiona w marcu, myślę, że reszta sukcesywnie będzie.
I chciałam zakończyć słowami jednej z pań, bohaterek tej książki, która mi powiedziała tak: Beata, kiedyś mówili, że Tarnobrzeg siarką słynie. Niech teraz słynie tarnobrzeskimi kobietami. Dziękuję.
Szanowni Państwo, książka nie zostałaby wydana, nie udałoby się jej wydać, gdyby nie osoby w to wydanie zaangażowane. Stąd też chcielibyśmy podziękować z tego miejsca panie, pani Ewelinie Sudoł za nieodpłatne wykonanie profesjonalnych makijaży na sesje zdjęciowe bohaterek. Panu Robertowi Szulcowi za nieodpłatne wykonanie pięknych fotografii kobiet. Pani Annie Weryńskiej, właścicielce Willi Anna. Panu Tadeuszowi Zychowi, dyrektorowi Muzeum Historycznego Miasta Tarnobrzega. Pani Monice Kozieł, właścicielce Patio, które znajduje się poniżej. Oraz pani Annie Żarów, pani dyrektor Biblioteki Pedagogicznej, za nieodpłatne udostępnienie sali na zdjęcia. Szanowni Państwo, patronatem medialnym dzisiejszą uroczystość objęli Tygodnik Nadwiślański, Radio Leliwa, Telewizja I T V Wisła, Telewizja Lokalna T V L, portal Nad Wisłą dwadzieścia cztery, R T A dwadzieścia cztery E U, magazyn Życie i Pasje oraz blog Uzależniona od Czytania. Szanowni Państwo, specjalne podziękowania dla pani Joanny Ardelli za wykonanie składu książki i zaprojektowanie okładki. Również dziękujemy pani Marcie Koryckiej za korektę. Szanowni Państwo, szczególne podziękowania kierujemy pod adresem bohaterek książki Tarnobrzeżanki, Tarnobrzeskie kobiety, przepraszam. Pozwolę sobie krótko przedstawić Państwu każdą z pań, natomiast wyczytane bohaterki poprosimy o podejście do nas. Obdarujemy je symbolicznym kwiatem i drobnym prezentem. Jako pierwszą poproszę panią Bożenę Andrychowicz. Wielkie brawa. Pani Bożena jest psychologiem, psychoterapeutą, trenerem oraz coachem.
Zapraszam panią Joannę Ardeli. Pani Joanna jest grafikiem komputerowym. Dziękujemy. Pani Małgorzata Bator-Kumur, właścicielka firmy Biomet. Nieobecna. Przekażemy. Zapraszamy panią Monikę Bazarnik, fryzjerkę. Czy jest pani Monika? Nie ma pani Moniki. Zapraszamy firmy Knockout. Też nieobecna. Panią Iwonę Branie, fryzjerkę. Bardzo nam miło, wielkie brawa. Panią Małgorzatę Chmielowiec, właścicielkę szkoły tańca Tango. Nie ma pani Małgosi. Panią Dianę Ciecierską, laureatkę między innymi tarnobrzeskiego konkursu Wygraj Sukces. Panią Renatę Dąbrowską, nauczycielkę języka polskiego, zawodniczkę tai chi. Zapraszamy panią Renatę Donkę, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Baranowie Sandomierskim. Zapraszamy panią Magdalenę Filipczak-Słomkę, kobietę, która mimo własnej choroby pomaga innym. Zapraszamy panią Krystynę Frąszczak, założycielkę Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Tarnobrzegu. Przekażemy kwiat. Zapraszamy panią Bożenę Galiniak, nauczyciela geografii. Też nie ma. Zatem panią Józefę Germańską, która całe życie związana jest z harcerstwem.
Zapraszam Ciebie serdecznie za udział, za poświęcony czas.
Dziękujemy. Zapraszamy panią Patrycję Głowacką, wolontariuszkę wielu akcji charytatywnych. Kolejną Bohaterką jest pani Teresa Gorycka, położna, właścicielka szkoły rodzenia Baby Time. Poprosimy panią Joannę Gościniak, wychowawczynię w Domu Dziecka. Zapraszamy panią Annę Grzywacz, laureatkę konkursu Ośmiu Wspaniałych, pasjonatkę lotnictwa. Zapraszamy panią Marzenę Jarzynę, miłośniczkę kultury antycznej, wicedyrektor Społecznego Liceum. Pani Katarzyna Jugo, właścicielka sklepu Aktoto. Kolejną kobietą bohaterem jest pani Urszula Kobyłecka, księgowa, właścicielka biura rachunkowego. Zapraszamy panią Małgorzatę Koper, grumerkę, właścicielkę saloniku dla zwierząt. Zapraszamy panią Barbarę Kowal, nauczycielkę muzyki. Pani Diana Kowalczyk, autorka kulinarnego bloga Mięta Blog. Nie ma. Panią Krystynę Kozieł, biferkę, właścicielkę sklepu z bielizną Chris. Dziękujemy. Panią Jolantę Kret, regionalistkę. Zapraszamy.
Zapraszamy panią Martę Kustek, propagatorkę języka polskiego w U S A. Nie przybyła niestety. Panią Monikę Kutyła-Kozłowską, projektantkę mebli. Zapraszamy panią Małgorzatę Kwasek, pasjonatkę kajakarstwa. Nie udało się, nie dotarła pani do nas. Pani Marta Kwiatkowska to pasjonatka robótek ręcznych i prac na działce. Bohaterką malarką jest pani Marta Lipowska. Nie udało się pani Marcie dotrzeć. Zapraszamy zatem panią Małgorzatę Makowską, pełnomocnik rektora do spraw Wydziału Zamiejscowego Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach. Pani Agata Mazur, miłośniczka zwierząt, przyszła dziennikarka. Zapraszamy panią Bożenę Mazur, wokalistkę, aktor, ak-, autorkę tekstów i muzyki, pasjonatkę bluesa. Kolejną bohaterką książki jest pani Barbara Mortka, pasjonatka siatkówki i nordic walkingu, propagatorka speedballu, zwolenniczka jogi, wegetarianka. Zatem zapraszamy panią Katarzynę Oręziak, lekarza weterynarii, wraz z mężem prowadzi Centrum Weterynarii Mamut. Też nie udało się dotrzeć. Zapraszamy zatem Agnieszkę Orłowską, prezes Stowarzyszenia Maja. Cóż, przekażemy nagrodę, upominki oczywiście. Panią Bożenę Pandurę, której życiową pasją jest taniec. Nie dotarła, tańczy. Zatem pani Sylwia Partyka, fotografka, właścicielka firmy Virilis.
Zapraszamy panią Annę Pindal, pianistkę, dyrygentkę chóru, akompaniatorkę. Pani Bożena Sabat to wielbicielka dziesiątej muzy. Wielkie brawa. Zapraszamy panią Annę Sadrakułę, nauczycielkę, projektantkę ogrodów. Kolejna pani to Iwona Sondel, logopeda, nauczyciel. Pani Jadwiga Sochaj, trenerka i zawodniczka tai chi. Niestety też nie dotarła. Pani Janina Stadnik, pasjonatka języka i kultury lasowiackiej. Dziękujemy. Poprosimy panią Ewelinę Sudoł, makijażystkę, właścicielkę firmy Kreacja Piękna. Pani Karolina Stec, fizjoterapeutka, właścicielka firmy Idylla. Pani Halina Szóstyk, przewodniczka, pasjonatka Paryża. Pani Maria Świerczyńska gotuje, szyje, prowadzi gospodarstwo agroturystyczne. Ostatnią jej, jej pasją jest tak zwana wiklina papierowa. Pani Katarzyna Turbak-Konopacka, autorka mnóstwa zdjęć, która nie chce, by nazywać ją fotografem.
Poprosimy panią Małgorzatę Urbaniak, kosmetyczkę, właścicielkę firmy Madame. Nie dotarła pani do nas. Pani Justyna Wesołowska, projektantka mody, właścicielka firmy Gamo. Również nie dotarła. Pani Beata Wilczewska, wizażystka, właścicielka Akademii Kreowania Wizerunku. Chyba wesela się zaczęły, chociaż niekoniecznie. Ale właśnie, bo nie pytam o to, czy ktoś w zastępstwie jest, bo czasem tak bywa. Nie ma nikogo. Zapraszamy zatem panią Klaudię Wilk-Magama, doktor kulturoznawstwa, pasjonatkę afrykańskiej kultury. Nie udało się, nie dotarła pani do nas. Zapraszamy zatem panią Teresę Wrzesińską, przewodniczącą Związku Emerytów i Rencistów. Panią Małgorzatę Wójtowicz. Dziękujemy pięknie i poprosimy panią Annę Żarów, dyrektor Biblioteki Pedagogicznej w Tarnobrzegu. Czy pani Patrycja Krakowiak jest z nami? Pani nauczycielka plastyki, malarka. Jest pani Patrycja. Słyszałem, że jest pani Chmielowiec Małgorzata. Jest, zatem wielkie brawa. Pani Małgorzata jest właścicielką szkoły tańca tango. I to już wszystkie panie, które stały się bohaterkami pierwszej książki pani Beaty Grzywacz. Za chwileczkę zaproszę Państwa na krótką część artystyczną, podczas której wystąpią dwie bohaterki książki, mianowicie pani Diana Ciecierska i pani Bożena Mazur, przy akompaniamencie pani Anny Pintal.
Dzień dobry Państwu. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że, że możemy dla Państwa zagrać razem z moją ukochaną panią Anią, dzięki której tak naprawdę mm, zaczęłam śpiewać i to ona nauczyła mnie wszystkiego, od, od zachowania na scenie po emisję głosu, dosłownie wszystkiego. I z tego miejsca chciałabym jej bardzo, bardzo podziękować.
Cała przyjemność zaakompaniować w tej chwili piano.
Jutro cię wezmę ze szpitalnych sal. Jutro, mateczko, wyprawimy bal. Strach, co serce dławi, w kącie się zostawi. Wreszcie rozbawi się mama, mama. Wybacz, mamasza, przepraszam za niezjedzonych, odtrąconych śniadań noc, za przepłakany ranek, za zmarnowaną noc. Przepraszam. Wybacz, mamasza.
Ja się zmienię, świat się zmieni, będzie lato, zaśpiewamy z całych sił, tak jak ty śpiewałaś z tatą. Dopóki tata z nami był, on też przepraszał. Wybacz, mamasza, za niezjedzonych, odtrąconych śniadań noc, za przepłakany ranek, za zmarnowaną noc. Przepraszam. Wybacz, mamasza. Wybacz, mamasza.